Montaż rolety rzymskiej wraz z tkaniną. To jest górny mechanizm, który jest montowany do sufitu. Uniwersalny zaczep, który może być zamontowany albo do sufitu, albo też do ściany. Ten zaczep wkładamy w górną szynę przez klik, a to są fiszbiny. W ten tunel wkładamy ten patyk, który jest zwany fiszbiną i przesuwamy go do końca. I tą czynność powtarzamy jedną za drugą. Na dole rolety rzymskiej jest takie szersze przeszycie i tutaj jest obciążnik, który należy włożyć w dół rolety. Pamiętajcie, że przy praniu te obciążniki i fiszbiny wszystkie musimy wyjąć, żeby tkaninę włożyć samą do pralki. To ważne. Materiał już mamy uzbrojony, czyli w środku mamy fiszbiny, belka dolna również jest włożona, a tu na górze tkaniny mamy rzep i ten rzep należy przyczepić do mechanizmu, żeby ładnie się to układało. To jest sznurek, który trzeba włożyć tutaj w oczko, w każde oczko po kolei, w każdej fiszbinie. Tutaj jest dolna taka łezka, która jest przyszyta w dolnej belce. Ją tutaj o tak zaklikujemy i robimy supełek na samym końcu. Mechanizm teraz poproszę swojego kolegi, żeby mi zamontował. Tutaj wklikujemy mechanizm z jednej i z drugiej strony. Zaraz jeszcze sprawdzimy. O tak. Tada! Gotowe. Mechanizm już jest zamontowany, tu jest tkanina, tu jest rzep i ten rzep musimy równiutko przykleić do tego mechanizmu. O, tak, tak, tak. Chcesz się dowiedzieć więcej? Zapraszam Cię na mój profil Prestige Ostaszewska.